Hej! Pokemon Diamond Chibi Edition w końcu wyszło. Obeszło się to bez większego echa, no mimo że ludzie błagali o reworki czwartego genu Nintendo już od bardzo dawna. Myślę, że cały hype po prostu przejął Pokémon Legends Arceus. Mimo wszystko, dla mnie ważniejszą premierą był rework Diamond and Pearl. To właśnie z tymi Pokémonami mam najlepsze wspomnienia i najwięcej spędzonych za dziecka godzin. Oglądałem całymi dniami bajkę Pokémon z tego regionu czwartego, a następnie wskakiwałem do gry i spędzałem w niej cały wieczór. Tak więc dla mnie Pokémon Brilliant Diamond i Shining Pearl jest o wiele ważniejszą premierą niż Pokémon Legends Arceus. Może dlatego, że po prostu nie mam za dużo wiary w Pokémon Legends Arceus. Cały piątek i kawałek soboty spędzimy z wami na streamie na Twitchu, link w opisie, zaraz obok przycisku do suba i lajka, które w zasadzie też polecam, dzięki z góry za polubienie. I wracając, no spędziłem cały <laughs> piątek i kawał soboty streamując Pokémon Brilliant Diamond. Poza streamem jeszcze dużo swojego wolnego czasu wrzuciłem w tą grę i myślę, że jestem w stanie już się wypowiadać o jej jakości. Chociaż tak naprawdę chyba po pierwszych 2 godzinach można wyrobić sobie opinię, której raczej gra nam już nie zmieni. Tym bardziej, jeżeli znamy oryginalne Pokémon Diamond i Pearl. Brilliant Diamond i Shining Pearl są prawie perfekcyjnym odwzorowaniem oryginałów. Tym razem twórcy postanowili nie robić żadnych wielkich nowości, żadnych zmian w mechanikach, może trochę, do czego zaraz wrócimy, no albo zmian w historii. Jest to tak naprawdę oryginalny Pokémon czwartej generacji z nową szatą graficzną i kilkoma mniejszymi zmianami. Ze zmian to chyba najpoważniejszą, jedyną poważną <laughs> będzie Exp Share. Gra działa na zasadach znanych nam z nowszych produkcji, gdzie to każdy Pokémon, a nie tylko ten w walce, dostaje exp. To jest dla mnie największa wada tego reworka. Zmiana systemu levelowania, ale brak zmian w przeciwnikach, ilości dostawanego expa. What the fuck? To sprawia, że gra staje się banalnie łatwa, a nasze Pokemony super szybko wyprzedzają wszystkich innych levelem. Na przykład jak ja dotarłem do trzeciej odznaki, to moje Pokemony miały już 2 razy większy level niż Pokemony Gym Leadera. A nic nie grindowałem. No walczyłem z każdym trenerem po drodze tylko, no ale to raczej gra chce, byśmy to robili. Nie mam ogólnie nic do nowego systemu rozdawania expa. Nawet szacunku. Jest on o wiele prostszy i milszy w przyswajaniu.
Ale nie wiem, po prostu nie nadaje mi się do tej produkcji. W sensie gra nie została dopasowana do tego systemu. No ale dobra, koniec psioczenia na temat Expshare. No poza nim w zasadzie wszystko jest perfekcyjnie. Największym dla ludzi odpychaczem od gry jest przeważnie szata graficzna. Grafika została całkowicie zmieniona i tak jak w walce wszystko wygląda super, jest ok, nie ma żadnych zastrzeżeń, tak podczas biegania po otwartym świecie, no uderzono nas grafiką w stylu chibi. Według mnie jest ok, szczerze, nie przeszkadza mi to. Nie podoba mi się też jakoś bardzo, ale jest taka meh, nawet lubię chibi, są cute. Musisz sam podjąć tą decyzję o tym, czy grafika, którą w zasadzie pokazuję przez cały ten filmik, to jest coś, co jest dla ciebie całkowitym wyłącznikiem, czy może jest to do przeżycia. Dodatkowo dla tych, co w Pokémon Diamond, Pearl lub Platinum nie grali nigdy, to dam podpowiedź, że grę gra się tak samo jak Sword Shield. Mamy tu normalne walki, osłabianie Pokemonów i łapanie ich automatycznie. Nie ma tutaj systemów znanych nam z Pokémon Let's Go. Więc jak jesteś konkretnie fanem tylko Pokémon Let's Go, to raczej nic tu dla ciebie niestety nie będzie. Ej, albo czekaj, czekaj, wróć. Wróć, wróć, wróć. Może spróbuj te Pokemony. Pokémon Diamond sprawiło, że ja pokochałem tą serię. To może i Brilliant Diamond jest dobrym pierwszym krokiem. No ale tym akcentem zbliżamy się do zakończenia. No, nie ma co za dużo mówić o Pokémon Brilliant Diamond i Shining Pearl. Są po prostu oryginałami z nową grafiką i drobnymi zmianami. Poza Exp Share gra mnie oczarowała i miło spędziłem z nią czas. Zapewne dalej będę spędzał, bo jeszcze dużo zwiedzania w poszukiwaniu braków z Pokédexu i skończenia tych konkursów piękności. Powiem tak, wróciły mi wspomnienia z dzieciństwa, przypomniały mi się wszystkie te lokalizacje, ikoniczne momenty w historii. Mając Switcha mogłem znowu przed spaniem w łóżku pograć sobie na konsolce w Pokemony, jak to zawsze robiłem za dziecka. Jeżeli masz jakieś dobre wspomnienia ze starymi Pokemonami Diamond i Pearl, to poważnie zachęcam do dania szansy remake'om. Może to właśnie na to czekałeś przez tyle lat, przyglądając się nowo wychodzącym produkcjom od Game Freak. Napisz w komentarzu, jaką decyzję podjąłeś, czy dajesz tej grze szansę, czy może raczej odpuszczasz, ale jeżeli odpuszczasz, to proszę napisz mi czemu. Jestem tego naprawdę ciekaw. Serio. Jeżeli jednak kupiłeś i masz w planie zbieranie wszystkich Pokemonów, no to zapraszam na nasz Discord, do którego link znajdziesz w opisie. Ja mam Pokémon Brilliant Diamond i na pewno będę szukać kogoś z wersją Shining Pearl, aby się trochę powymieniać, potradować. W zasadzie powalczyć też można, jakby ktoś chciał. Mam nadzieję, że wszyscy się tam spotkamy, jak skończycie swoje przygody w grze. Ale do tego czasu możesz posiedzieć z nami po prostu na Twitchu. Przez jakiś czas będą tam tylko Pokemony. Tak myślę, przynajmniej dopóki nie wyjdzie coś nowego, większego, albo nie będę miał jakiegoś wspaniałego nowego pomysłu.
Zobaczymy. Trzymaj się. Cześć.